Witam Cię, drogi widzu, na moim nowo otwartym kanale o tematyce meblowej. Ja nazywam się Dawid, a w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zbudowałem takie oto łóżeczko antresolę za jedyne 4000 zł. A jak to wszystko powstawało? Zobacz właśnie teraz. Zaczniemy od rozebrania starego łóżka. Wykorzystamy niektóre elementy, ponieważ są bardzo fajne. Robiłem to łóżko jakiś czas temu i fajnie by było wykorzystać te elementy do nowej konstrukcji. Rozkręcimy łóżko i zastanawiacie się, co będziemy robić dalej. Dalej wytyczymy na ścianie szkielet z taśmy malarskiej i co? I zawołamy inwestorkę, czy projekt jej się podoba. Myślałem, że trochę szybciej będziemy rozkręcać to łóżko. O kurde. Łóżeczko, jak widzicie, mamy już rozebrane. Teraz czas przejść do drugiego etapu. Ja mam pytanie, a kto posprząta ten bałagan?
No ty.
Kto to posprząta? Ja? Czy ty? To sprzątaj. Przychodzę za 10 minut, ma to być posprzątane. Wróciłem po 10 minutach i zobaczcie sami, czy jest posprzątane.
Nie.
Tu zrobimy barierki, które wykorzystamy ze starego łóżeczka. Schody, po których będzie można wejść na antresolę. Łóżko może być na górze?
Tak, właśnie.
Czy na dole?
Na górze.
Dobra, a mają być schody, czy robimy drabinkę?
Schody grzebające.
Schody grzebające?
Tak, które
Żeby można było w nich grzebać, czyli z szufladami. Czyli schody grzebające też muszą być. Tu robimy, tu będą schody, tu będzie miejsce na zabawę, a na górze miejsce do odpoczynku. Podoba się? Witam Was w moim garażu. Do naszego domku zakupiłem deski konstrukcyjne o grubości 45 mm na 145, długość 5,40. Żeby dokładnie Wam to wytłumaczyć, przeniesiemy to na tablicę. Jak widać na załączonym obrazku, grafikiem świetnym nie jestem, ale może zrozumiecie. Dajemy 4 deski w pion i przybijamy je jeszcze dodatkowo w poprzek. Robimy taki stelaż i do tego stelaża będziemy dokładać płyty MDF. Będziemy to ładnie obudowywać i na końcu malować. No to co? Bierzemy się do dzieła. O, pomocnik! Daj pomocnik! Daj Marsi! Tniemy. Ale super, że ze mną tu siedzicie. Powiem, że nie zrobiłbym tego tak jak ty, bo mi z pomysłu podpowiadasz, a ty nagrywasz teraz? Tak? <laughs> To się wytnie. To się wytnie.
Nie, nic nie będę wycinać.
To się wytnie. Zawsze się mówi, to się wytnie, a potem się nie wycina. Nie? Zawsze mówią, to się wytnie.
To najlepiej wychodzi.
Mamy 4 deski pionowe na 263, 4 deski poziome na 143 i 4 deski też poziome mniejsze na 91 cm. To będzie nasza konstrukcja, nasz stelaż całej tej zabudowy. A i zapomniałem jeszcze dodać, że wszystko ładnie oszlifujemy i porobimy otwory kieszeniowe, żeby to w całą konstrukcję fajnie połączyć. Zobaczcie sami.
To jest ulubione zajęcie mojej córki. Kiesia, trzymaj i jedziesz. Czyli moja córka przeszlifuje teraz wszystkie deski, a my idziemy na herbatkę. Otwory mamy powiercone, deski są oszlifowane i teraz idziemy na górę trochę poskręcać. Czas na montaż! No i co, oczywiście zapomniałem zamontować jednej deski tam na górze, więc pobawimy się troszeczkę. Sweet Home Alabama. Dobra, czas to maleństwo postawić do pionu.
No i co, znowu jesteśmy w garażu. Mamy tu płytę 19 mm MDF, którą będziemy ciąć w łuk i będzie nam służyć jako przód zabudowy naszego stelaża. Do tego dojdzie jeszcze płyta z jednego boku, z drugiego boku. I co? I zaczynamy zabawę. Ja wyznaczyłem sobie po 20 cm po bokach i 18 cm od góry. Odznaczę sobie łuk do boków i później go zetnę i przeszlifuję do malowania i co? I zamontuję. Iha, wisztawio! Matko święta, te MDF-y ciężkie teraz robią.
Let's go! I tak oto, moi kochani, prezentuje się nasza płyta z naszym domkiem. No powiedzcie, nie jest fajnie? Jeszcze dołożymy sobie rameczkę dookoła. Tutaj damy półkę drewnianą i będzie bailando. No i w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie chciałem tego składać w jedną całość, ponieważ by trwało to za długo i bałem się, że nie obejrzelibyście to w całości, a na części może jakoś wtedy to fajniej wyjdzie. Jeżeli Wam się odcinek podobał, to piszcie w komentarzach, czy coś byście zmienili, czy coś byście zrobili inaczej, czy co może byście chcieli w innych odcinkach. Też piszcie w komentarzach. Ode mnie na tyle. Jak możecie, zostawcie łapkę w górę, dajcie subika. No i co? Czekajcie na następną część. Bang!
Show my thong, thong, do my thing, thing. Ain't nothing wrong, ain't nothing wrong.
Dum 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 diddy dum dum. My time's now. The city I'm from is.